Zagramy samemu. Czemu? Bo tak.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence. They left in a hurry.
Linwi, witaj, dzięki za followa. To tam jak tam? Jak do nas trafiłaś? O! Kiedyś dało się włączyć ten wiatrak bez korków, a teraz no nie wygląda na to. W sensie dziwne, bo kiedyś była teoria, że on jest na bateryjki, a teraz teoria została obalona. O, mogę sprawdzić. <laughs> Kiedyś normalnie dało się włączyć ten wiatraczek bez korków. A, rozumiem. No, czasem nie jest to łatwe. Czasem najlepsi mają problemy. Mary Anderson? No, dobrze pamiętam, tak. Miło mi to słyszeć. Staram się, co nie? Przede wszystkim jestem sobą. Mary, where are you? O, kość.
Mary. Give me a sign. O, siema. Powinieneś stać, a nie stoisz. Dobrze, idę dalej, może znajdę itemek przeklęty. O, jest! Lustro. Easy. Standardowy zestaw. W ogóle miałem aparat, a nie zrobiłem zdjęcia ani jednemu, ani drugiemu. Ale no, zaraz to naprawię. Czy tak światło działa? W prawdziwym życiu? Co z tą latarką się dzieje, że ona przez ten prześwituje? Normalnie, normalnie leży. <laughs> Ale mnie drapie coś w gardle. No, powiedzmy, że na razie tu jesteś, duszku. Świetnie. Postoję, popatrzę, może? Może docy? Albo może faktycznie lepiej zrobię od razu tak. A ty. Kamera? Zapomniałem o kamerze. Podnieś. Szybko się przeniósł. W sensie, no, o ten pokój mógł zahaczyć.
Docy, orby? Proszę, dziękuję, nie ma za co. Cokolwiek? Ej, bo ja... Miśkiem ruszył. Bo ja nie mam dowodu. Duszek, mów do mnie. Give me a sign. Where are you? Are you here? Are you close? Where are you? What is your age? What do you want? Are you close? Are you here? Pismo. Ja słyszałem puk w szybę i wiatrak. Gdzie jest ufałka do cholery? A, mam ją w ręce. Uuu, dzień dobry. Wychodzimy. Burza mózgów. Shade, Myling Spirit. Ej, to będzie łatwe. Na Spirita zazwyczaj się testuje test tego 3-minutowego smudge'a. Po smudge'u Spirit dopiero zaatakuje po 3 minutach. Nie po 90 sekundach, a po 180 sekundach. A Myling też jest na niego test. Idziesz się chowasz gdzieś, rzucasz najlepiej latarkę pod siebie i dawno nie robiłem tego testu, żeby nie palnąć głupoty. Jeżeli usłyszysz pierw kroki, a później latarka zacznie wariować, znaczy nie Myling. A jeżeli pierw zacznie latarka wariować, potem kroki usłyszysz, znaczy Myling.
I duch musi być na tym samym poziomie, na tym samym piętrze co ty. To jest bardzo ważne z tym piętrem. Dobra, bierzemy smudge'a. Duch jest ewidentnie sobie krąży po całym korytarzu. Myślę, będę mógł się zrobić, o, coś takiego. I już tam idę, się chowam i mogę sobie testować. O ile duszek będzie gdzieś stamtąd wystartuje. Dobrze było, jakby gdzieś stamtąd wystartował Hunta. Dobra, to mi nie będzie potrzebne. To też, bo tylko oślepia i zagłusza. Mogę zrobić zdjęcie zeszytu. Oj, myślałem, że to aparat. Gdzie mam aparat? Tu. Myślę, nie ma co czekać. Zacznijmy zabawę. Okej, czyli słyszeliśmy wyraźnie kroki, a latarka nie wariowała. Możemy skreślić Mylinga. Myślę, to jest spirit, bo wątpię, że mam na tyle niskie sanity. Shade atakuje od 35. Wątpię, że mam na tyle niskie sanity. Szkoda, że nie mam jak tego sprawdzić. Ninja, uuu, ninja, hu, hu, hu. Hu, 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 ninja.
Piesek mi się odpalił. W ogóle piesek plus gra solo czasem jest zgubna. Jak się kryjesz. Bo kurde, mikrofon wyłapuje ciągle. Niezależnie od ustawień na grze solo. Dobrze, huntuj mnie, huntuj mnie, panie. To było szybkie. Dobra, duszek ewidentnie dostał smudge'em. Włączyłem timer. Zobaczymy, w jakim czasie teraz zaatakuje. Chociaż... Chwila, bo. Za drugim razem jak użyłem lustra, dosyć szybko się zbiło. Może faktycznie miałem na tyle niskie sanity, aby to był shade. Się lustro zbije, znaczy ma 0 sanity. Teraz ewentualnie mogę łyknąć z dwie tablety i zobaczyć, czy mnie duch shuntuje. Albo nawet jedne tablety. Nie, dwie tablety. Teraz jedynie musimy czekać. Minie 90 sekund, czy może 180 sekund? O! Minęło, no powiedzmy te 90 sekund. Zdecydowanie 90. Czyli to jest shade! A! Jest jeszcze opcja, że mógłbym tego smudge'a za szybko włączyć. Chociaż wątpię, minęło idealnie 90 sekund i od razu atak. Witam, dzień dobry.
Nie, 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 jakbym wyłączył za wcześnie. Tak, wszystkie 90 wszystkie duchy 90 sekund po zesmadżowaniu. Spirit 180 sekund. I raczej to nie był za wczesny smudge, bo minęło 90 sekund równo i od razu atak. Nie. Jakby był smudge nietrafiony, myślę, by zaatakował zdecydowanie wcześniej, jako iż jestem na 0 sanity. Czyli to ty. Przekonajmy się. Zdjęcia porobione? Jakieś tam porobione. Mógłbym jeszcze się pobawić w stópki, ale... Aha!
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Nice.